Dobra, cześć wszystkim. Ja jestem Wojak i jak zwykle zapraszam Was na kolejny i zarazem ostatni odcinek z Wojak wznawia serię. To już jest trzeci odcinek. Dlaczego ostatni? Ponieważ kolejne to już będą z... Czekajcie... Ze wbijania leveli. W poprzednim filmiku popełniłem jeden błąd, ponieważ powiedziałem, że lecimy do 120 levela, ale tak naprawdę na początek będę leciał do 90, później będę zarabiał hajs, no i później dopiero do 120 będziemy już lecieć, o ile dam radę, wytrzymam to może. Także zapraszam do oglądania. No dobra, na początek kupiłem sobie taką maseczkę. Jak widać 5 bonów, będę ją miksował na 20 diabły. Ale najpierw muszę zrobić właśnie nubka 70 level. Mam jednego nubka 65 level, więc raczej zbytnio długo mi to nie zajmie, bo to tylko 5 leveli trzeba dobić. Myślę, że da radę w ciągu, nie wiem, 2 dni się wyrobić, o ile będę miał czas, żeby go ekspić. Dobra, mamy jeszcze jednego bodzia i spróbujmy to ulepszyć. Jeśli nam się nie uda, no to będzie straszna klapa, ponieważ będziemy musieli nieznane leki plus kupować albo dropić. Także próbujmy. No i mamy maskę plus 4, czyli jest zajebiście. Dobra, teraz jesteśmy na mentalu, jak widać. Silne już mamy na P. 341 DP nam dodaje. Czyli tam po odpaleniu mamy 958. No i jeszcze jak weźmiemy tego naszego peta, mamy 990. No i jak weźmiemy jeszcze konia, bo koń ma inną nazwę, ponieważ cukier dla konia za werbowanie przyjaciół. No i 1011 defa mamy. Oczywiście ten def się zmieni, jeśli tej maski strachu, co przed chwilą ulepszałem, nie zrobimy z powrotem na jakieś plus 5-6. Ale mam nadzieję, że nam się uda. Jak widać mamy 10 ziemi wulkanicznych, ponieważ chcę zrobić tą misję właśnie z nimi.
Czyli czerwony kwarc piekieł. Więc jeszcze trochę nam to zajmie. No i jeszcze chcę teraz zrobić misję dodatkowe zaopatrzenie, ponieważ ona mi trochę zawadza już. Już za długo ona jest. Także może jak wydropię wszystkie itemki, to wtedy będziemy się widzieć.
I can't stop. I can't stop. I can't stop.
Dobra, cześć wszystkim. Jak widać, odcineczek dobiegł końca. To był akurat krótki odcinek. Chciałem po prostu coś wrzucić, żebyście mieli. No także trzymajcie się ciepło i myślę, że za niedługo powinien pojawić się kolejny odcinek, bo już sesja za niedługo się skończy i będę mógł nagrywać dalej. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.